Anna Koziarska.
Przemysław Trawczyński.
Witamy Państwa w kolejnym serwisie informacyjnym CWRKDiZ News. Od czego dzisiaj zaczynamy?
Dzisiaj damy pierwszeństwo zwycięzcom, czyli zaczniemy od informacji na temat wręczenia nagród konkursowych. Zwycięzcy konkursów przeprowadzonych podczas Nocy Zawodowców 2020 zostali oficjalnie nagrodzeni przez CWRKDiZ w Koninie. Pomimo barier i obostrzeń epidemiologicznych, które utrudniają nam wszystkim funkcjonowanie, spotkaliśmy się osobiście z każdym ze zwycięzców. Dyrektor centrum Andrzej Budny wręczył cenne nagrody oraz listy gratulacyjne zarówno uczniom, jak i nauczycielom, którzy wykazali się największą aktywnością podczas minionego eventu. A oto nasi zwycięzcy. Wśród uczniów pierwsze miejsce zajęła Anna Andrzejewska z Zespołu Szkół Budownictwa i Kształcenia Zawodowego w Koninie. Drugie miejsce przypadło Oliwii Myszkowskiej ze Szkoły Podstawowej w Kleczewie. Na trzecie miejsce na podium zajęła uczennica Szkoły Podstawowej w Kawnicach Malwina Górska. Tym natomiast, którym nie powiodło się tak dobrze jak zwycięzcom, ale również wzięli udział w konkursach, zostały przekazane drobne upominki. Nagrody pocieszenia otrzymało blisko 30 uczestników Nocy Zawodowców. Za udział w konkursie dla nauczycieli zostały również nagrodzone następujące osoby. Pani Kinga Lewicz, doradczyni zawodowa ze Szkoły Podstawowej w Kawnicach, pani Bernadetta Kucharska ze Szkoły Podstawowej w Radolinie i pani Justyna Jarmusz ze szkół podstawowych w Kleczewie i Złotkowie. Wyróżnienie natomiast otrzymała pani Iwona Strużyńska z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Lubstowie.
Każdy z nas powinien robić to, co najbardziej lubi. Praca powinna być naszą pasją i wtedy będziemy ją wykonywać, jak najlepiej potrafimy.
Uczniowie naszej szkoły, Szkoły Podstawowej imienia Stanisława Wyspiańskiego w Kawnicach, już po raz trzeci wzięli udział w Nocy Zawodowców. Dzięki temu mieli okazję zobaczyć, podpatrzeć pracę rzemieślniczą wielu ludzi. Dzięki tej nocy mogli też poznać ofertę szkół ponadpodstawowych.
Jeszcze raz gratulujemy wszystkim uczestnikom i już teraz zapraszamy. Bądźcie z nami w kolejnych inicjatywach, bądźcie czujni i uważni, bo za chwilę następne interesujące propozycje konkursów.
Zapewniamy, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Oddaję głos pani redaktor.
Dziękuję bardzo. W obecnej sytuacji staramy się jak najwięcej aktualnych informacji przekazywać młodzieży w różnych formach. Możemy wykorzystać do tego zasoby, które już istnieją. Dlatego dziś o e-zasobach edukacyjnych. Podamy przykłady kilku stron, miejsc, z których bezpłatnie można skorzystać. Pierwszą z nich jest oczywiście strona Ośrodka Rozwoju Edukacji doradztwo.ore.edu.pl. Między innymi Stowarzyszenie Doradców Szkolnych i Zawodowych. Strona Instytutu Badań Edukacyjnych, który przygotował różne publikacje dotyczące nie tylko zintegrowanego systemu kwalifikacji czy zintegrowanego rejestru kwalifikacji, a także z obszaru doradztwa zawodowego. Zapraszamy na naszą stronę internetową cwrkdiz.konin.pl, na której znajdziecie Państwo materiały do wykorzystania na zajęciach.
Pełna lista stron z materiałami, nie tylko z obszaru doradztwa zawodowego, na naszej stronie.
Między innymi możemy skorzystać na przykład z portalu edukacji ekonomicznej Narodowego Banku Polskiego. To jest dla uczniów, którzy chcieliby świadomie uczestniczyć w życiu gospodarczym.
Internetowa encyklopedia PWN. Encyklopedia, w której są hasła stale aktualizowane. Jest to baza wydawnictwa naukowego PWN do papierowej wersji encyklopedii.
Strona Khan Academy. Jest to stworzona przez ekspertów strona z materiałami złożonymi z filmów, ćwiczeń, artykułów. Wspomagają one naukę matematyki, przedmiotów przyrodniczych i programowania. Dostępne są dla wszystkich bezpłatnie, dla rodziców, dla nauczycieli, dla uczniów.
Narodowe Archiwum Cyfrowe www.nac.gov.pl gromadzi i opracowuje oraz konserwuje fotografie, nagrania dźwiękowe oraz filmy, które wchodzą w skład Państwowego Zasobu Archiwalnego.
I jednym z ciekawych stron, jedną z ciekawych propozycji może być na przykład Ninateka. Jest to unikalny zasób archiwalnych materiałów audiowizualnych, spektakli teatralnych, koncertów, reportaży oraz animacji. Szczegółowe informacje z wszystkimi linkami do materiałów znajdziecie oczywiście na stronie CWRKDiZ w Koninie. A teraz kilka informacji z naszego cyklu.
Rynek pracy wczoraj i dziś. Sztuczna inteligencja może odgrywać kluczową rolę w rekrutacji przyszłości. Aby wykazać, jak bardzo przydatny może być w tym celu inteligentny system, jedna ze znanych platform internetowych przeprowadziła specjalne badanie z udziałem przeszło 9 tysięcy uczestników zatrudnionych w branży HR. Wyniki mówią same za siebie. Aż 67% badanych wskazało użycie sztucznej inteligencji w procesie rekrutacji jako najlepszy sposób na oszczędność czasu w pracy. Z kolei 43% podkreśla eliminację uprzedzeń, w tym rasowych, przy wyborze kandydatów.
58% dodaje, że dzięki staraniom sztucznej inteligencji wybrane osoby są o wiele lepiej dopasowane do profilu idealnego kandydata.
Okazuje się, że coraz więcej firm inwestuje w sztuczną inteligencję w rekrutacji jako sposób na jeszcze dokładniejszą i znacznie szybszą analizę kandydatów.
A co ciekawego, Aniu, odnotowaliśmy w mijającym tygodniu dla naszych widzów?
Ogólnopolski Tydzień Kariery już za nami. Co roku w wydarzeniu organizowanym przez Stowarzyszenie Doradców Szkolnych i Zawodowych RP bierze udział wiele instytucji. Celem OTK jest inspirowanie i promowanie działań doradców zawodowych na rzecz wspierania i planowania ścieżek kształcenia, wyboru zawodu, miejsca pracy i kariery na szczeblu ogólnopolskim, regionalnym i lokalnym. W tym roku hasło przewodnie Doradzamy zawodowo, wybieramy odlotowo. CWRKDiZ w Koninie skupiło się w tym roku na konsultacjach indywidualnych z uczniami. Kolejny news. Warsztaty z uczniami online. Wyzwanie czy problem?
W ostatnim tygodniu udało nam się zrealizować kolejne warsztaty z zakresu doradztwa zawodowego dla młodzieży w wersji online. Kolejne grupy ze Szkoły Podstawowej nr 5 w Kole uczestniczyły w interaktywnych warsztatach poświęconych wybranym wyzwaniom, przed jakimi stoją uczniowie. Przy wykorzystaniu narzędzi grywalizacyjnych młodzież uczestnicząca w zajęciach podjęła się planowania swoich najbliższych kroków edukacyjnych i życiowych. Ku własnemu zaskoczeniu wielu z nich zauważyło, że planowanie może być i przyjemne, i przydatne.
A na zakończenie,
Żenujący żart prowadzących.
jak nazywa się pies słomiarza?
Puszek! Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do następnego spotkania z nami.
Do zobaczenia!